Dzisiejszy temat naszej adwentowej katechezy brzmi historyczne ujęcie sakramentu chorych. Wczoraj słyszeliśmy o cierpieniu w Biblii, więc tego już nie będę poruszał. Chrześcijanie przystępowali do sakramentu chorych już w czasach apostolskich. Dowodem tego faktu jest fragment listu świętego Jakuba, w którym czytamy: jest ktoś chory między wami, niech wezwie kapłanów Kościoła. Niech się nad wami modlą i namaszczą go olejem w imię Pana. Modlitwa płynąca z wiary zbawi chorego. Podniesie go Pan, a gdyby był w grzechach, będą mu odpuszczone. Podmiotem sakramentu był zatem już wtedy chory, którego namaszczano podczas modlitwy. Sakramentu raczej nie udzielano umierającym. Świadczy o tym m.in. czasownik choruje, użyty przez autora tekstu. Nie wskazuje on na osobę już umierającą, a jedynie chorą. Olej z oliwek używany do namaszczenia chorych w starożytności był stosowany m.in. jako lekarstwo, którym polewało się rany, albo do picia na różnorodne dolegliwości. Chrześcijanie, idąc za tekstem świętego Jakuba, używali tego lekarstwa w połączeniu z modlitwą kapłańską, wierząc w jego jeszcze skuteczniejsze działanie. Aż do epoki karolińskiej, około VIII-IX wieku, namaszczenie chorych nie było łączone z sakramentami sprawowanymi w odniesieniu do umierających. Jednak od X czy XI wieku namaszczenie chorych zaczęli przyjmować przede wszystkim umierający. Łączyło się to z udzieleniem im sakramentu pokuty w formie przygotowującej do śmierci. Nazywano to penitentio ad mortem. Warunki namaszczenia chorych określały też kolejne sobory. Sobór Florencki w XV wieku, czy też Sobór Trydencki w XVI wieku. Warunki o charakterze prawnym stawiane przed przyjmującym omawiany sakrament znajdujemy w Kodeksie Prawa Kanonicznego z 1917 roku. Były nimi wcześniejszy chrzest, który oczywiście jest bramą do wszystkich innych sakramentów, osiągnięcie wieku używania rozumu, a także popadnięcie w chorobę lub starość. Nowe spojrzenie na sakrament chorych oraz warunki dla jego przyjęcia przez wiernego nastąpiło na Soborze Watykańskim II. Zniknęło określenie ostatnie namaszczenie, zastąpione teraz terminem sakrament chorych.
Soborowa Konstytucja o liturgii wyjaśnia, że sakrament nie jest przeznaczony tylko dla tych, którzy znajdują się w ostatecznym niebezpieczeństwie śmierci. Ma być udzielany bowiem już wówczas, kiedy wiernemu zaczyna ono grozić z powodu choroby lub starości. Ojcom soborowym zależało, żeby nie odkładać jego przyjęcia do czasu agonii. Po tej linii poszły również przepisy rytuału rzymskiego. Kodeks prawa kanonicznego z 1983 roku musiał usystematyzować elementy prawne tegoż sakramentu. Podaje, że sakrament namaszczenia chorych ważnie udziela każdy kapłan, każdy biskup, każdy kapłan i tylko kapłan. Zwłaszcza ten, któremu zlecono duszpasterstwo i pasterskie posługiwanie wiernym. Zwyczajnie tę posługę mogą spełniać właśnie biskupi, proboszczowie i wikariusze parafialni, kapelani szpitali i innych placówek. Posługa kapłana wobec osób chorych nie ogranicza się tylko do namaszczenia świętym olejem i odmówienia przepisanych modlitw. To także troska o należytą dyspozycję wewnętrzną chorego do owocnego przyjęcia tego sakramentu. A do troski przesyconej miłością przez każdego z nas, żywioną do chorych, zaleca i zachęca nas Pan Jezus. Amen.